Dziś czekoladowy wrzos na oku. Zapraszam na makijaż. Zaczynam od najjaśniejszego cienia, który nakładam w wewnętrzny kącik i pod łuk brwiowy. Teraz śliczna, ciepła satyna, którą nakładam na całą powierzchnię powieki ruchomej. Teraz wrzosik, który ląduje szerokim pędzlem na opadającej powiece, czyli ponad powieką ruchomą. Mały kulkowy pędzelek i zadbamy o powiekę dolną, czyli wszystkie trzy kolory lądują na niej po kolei.
Homą.
I teraz najciemniejszy cień. Zaznaczam sobie zewnętrzny kącik i przeciągam go do góry, akcentując zewnętrzną część powieki górnej.
I
Teraz puchaty pędzel i rozchmurzam sobie wszystko, blenduję wszystkie cienie, żeby nie było absolutnie żadnych plam.
żeby nie.
Teraz konturówka wodoodporna, brązowa, uwielbiam, masełkowa, bardzo przyjemna w pracy, szczególnie właśnie dla osób początkujących. Robiłam to niedbale, dlatego że właśnie sięgam po pędzel kuleczkę i rozchmurzam to wszystko. Wystarczy teraz porządnie wytuszować rzęsy, nałożyć też ulubioną konturówkę na usta, następnie oczywiście pomadka i tak naprawdę makijaż gotowy. Jeżeli podobało Ci się, jeżeli chciałabyś mieć właśnie taką paletkę albo inną pod Twoje potrzeby, to oczywiście zapraszam serdecznie do siebie.